Bitwa, moi drodzy, od widza jest na artylerii na obiekcie dwieście dwanaście A, czyli radziecki babok dziewiątego tieru przed dwa sześć jeden. Losowanie na mapie kopalni, mapa dobra pod artylerię, jeśli jest długa bitwa i mamy tu losowanie na tych i ósemki, więc jest sporo do zrobienia. Ta artyleria ma naprawdę dużo pocisków. Ile stopni u ciebie?
Czekaj, zobaczę, tu gdzieś jest pogoda do sprawdzenia.
No właśnie, no ale no nie pytam cię u ciebie w Warszawie, tylko w, tam we Francji.
dwanaście. Jest październik u mnie.
O kurna, słabo. Ale ten szarfutur pokazuje bok wieży chyba. O, nie weszło.
Nie wiem, od kiedy w październiku się robi żniwa, ale okej.
Ale ja myślałem, że tam więcej stopni w październiku. Ja byłem chyba w październiku w Paryżu.
Dopiero dziewiąta dwadzieścia rano.
Ale gdzie ty jesteś na, we Francji?
Skąd ja mam wiedzieć?
Nie wiadomo. tysiąc sto. Jak mu pierdyknął?
Czekaj, zaraz zobaczę na necie.
Ale jest napisane. Tylko nie wiesz po prostu. Taki jesteś ekspert.
Mm, no, nie wiem, bo to jest raczej fikcyjne miasto, ale może jest odwzorowane coś.
Nie no, nazwę fikcyjną by dali?
Te, no to jest nazwa mapy, a nie miasta, nie?
Bez sensu. Aha. Ale lipa, że nie weszło. Ale to dlatego, że używasz pocisku środkowego. Tym pierwszym wydaje mi się, żeby weszło, bo ten pocisk ma inną parabolę lotu pocisku, prawda? Pierwszy mają lepszą wrzutę, ten jest bardziej płaski. I zahaczył o skałę. No niby takie siedemdziesiąt procent, że wejdzie, no. You know what? You know what? You know what, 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 you know? You know what? Wejdzie. Uuu, pięćset. Strączkowe i kukurydza to właśnie nawet listopad. Jak pracowałem na kombajnie, to w grudniu kosiłem kukurydzę.
O, ciekawe.
U mnie dwadzieścia pięć stopni, Guinness, ty mówisz Tarnów dwadzieścia sześć. Yy, a takie pytanie, kiedy jest sezon na kukurydzę w końcu? Bo nie wiem, kiedyś to kukurydza to tak kosztowała złoty pięćdziesiąt jeden, taka kolba albo dwa, a teraz to tak pięć. To ja nie wiem, to już to normalne, no, już nie będzie taniej, mam rozumieć?
Jaka jest normalna cena za kolbę taką kukurydzę jedną? Taką nieugotowaną, taką normalną, surową.
Nie wiem, mapa jest bazowana w sensie nie na żadnym konkretnym regionie, ale jakby nawiązuje do południa Francji.
Aha, o kurna, tysiąc czterdzieści W D S A. Taka to gotowania to lipiec, sierpień. Bo ja już widziałem w Lidlu, czy tam w Biedrze, ale jak patrzę cenę za dwie osiem złotych, mówię, ile kurna? To ja już se wolę kupić kapustę kiszoną. Dwa strzały już ładne były. No. Mówię, kiedyś to było dużo tańsze, jakby uwzględniam, że może być trochę droższe, no ale dwa razy droższe? To trochę przesada chyba, więc yy, nie kupowałem nawet w tym roku. Bo kurna, kiedy sezon się za to zacznie? Szparagi drogie strasznie, ja jestem wielkim fanem szparagów. I za dwanaście złotych są. Były za pięć, za sześć rok temu. Ciekawy jestem, czy będą też w tym roku. Za tyle, czy tylko za dwanaście. Szpa- pięćset gram szparagów. Bo to trzeba jeszcze mówić, ile gram. A na szparagi ktoś wie, kiedy jest sezon? Zielone. No szkoda, że to nie weszło centralnie, bo byłoby tysiąc.
Jakub Strzymolka i Multi ocenisz konto, to wiesz, w co iść?
Siemano.
Pozdro pięć złotych.
Witam serdecznie. Dziękuję bardzo. Przypominam, że od piąteczki jest dodanie do klanu. Ocena niestety jest droższa i kosztuje piętnaście złotych, jeśli sobie życzysz, panie Jakub S. Trzymole. Hmm. Dużo strzałów w tej bitwie oddajesz, celując za cel, ale wchodzi, więc no... opłaca się w tej bitwie. Mi się wydaje, że to też zależy od artylerii. Czy się powinno mierzyć za, czy jakby w środek.
O, tutaj może być strzał w Giesora i w Emila jednocześnie. Ciekawe, czy jakbyś trafił Giesora, zabijesz Emila. Teraz to raczej nie. Waffentragera bardzo chcesz trafić, no tylko że on jest schowany za osłoną. Choć teraz, ale to nie będzie dużo, bo masz pocisk, który ma mało ogłuszenie. Te pociski z lewej mają ogłuszenie i splash te mają słabo. O, teraz wejdzie. Weszło. Te nie mają ogłuszenia, mają słaby splash. Pięć koła już ma, co nie? Pięć koła. Teraz jest sezon na szparagi, ale cenowo tego nie widać. No nic no, najwyraźniej taka jest cena już. Pomidory są teraz dość tanie, bo w zimę to tak po dwie dychy za kilo. Pomidorów teraz to... Widziałem, po siedem są pomidory. Truskawek w tym roku nie kupiłem nawet. Jadłeś truska- truskawki w tym roku?
Ja nie jadam truskawek raczej.
Ja nie kupowałem w tym.
Zjadłem może z trzy sztuki w tym roku.
Ja w ogóle. Chyba już po sezonie, czy tam, nie wiem, chyba czy końcówka jeszcze jakaś będzie. No już nie ma fajnych celów, no. Wszyscy są na ogryzku, a S T dwa, S T jeden jest twarde. Już w tej bitwie czereśnie. Czereśnie kupu-, kupowałem parę razy dla Natalii. Ja nie lubię tak bardzo czereśni. Arty na ślepo? No niestety. Kontruję! Słychać było, że leci. Było słychać. Dlatego dobrze mieć dźwięk. W Wawie teraz dwanaście czternaście. O kurna. O czereśnie po tak piętnaście chyba są. Jak jest promocja czy coś. No Pantera ma lipę. Jakbyś dał A P K w Chimerę, to by było coś. Czemu nie strzeliłeś? A mogłeś strzelić. Myślałeś, że będzie lepsza szansa. Chciałabym strzelił. Weszło. Dobrze go wyczułeś.
Ogólnie patologia trochę na tym świecie, że owocki takie drogie są. Wiesz, no ja nie mam pretensji, bo to nie jest takie hop siup, żeby to wyhodować, żeby komuś zapłacić za swój czas, żeby to dostarczyć. Absolutnie nie chodzi mi o to, że coś jest nie tak, tylko nie wiem, jaka jest cena po prostu tego. I do jakiej to powinno dążyć mniej więcej, ile to powinno być warte. Nie był realny wyciąg, bo było ich za dużo, wiesz. Gdybyś tę chimerę strzelił raz więcej, no to mógłbyś ją zdjąć i miałbyś na przykład na hita Emila dwa, ale na przykład gwardzista miał siedemset życia, więc za dużo, na hita S T jeden za dużo, no to było niewygrywalne. No, dobra bitwa, no bo to była dobra bitwa. Widz zrobił tutaj sześć tysięcy sto dziewiątym tierem arty, dziewiątym tierem, ale drużyna totalnie zawiodła. Do